Już w ten weekend czeka na nas jedna z największych imprez sportowych w regionie. Po raz kolejny do Jeleniej Góry przyjadą kolarze studenci z całej Polski. Przez trzy dni właśnie tu odbywać się będą Akademickie Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim. Trasa w pobliżu Paulinum, jak twierdzą organizatorzy, jest idealna na rozgrywanie Mistrzostw Polski.
Wśród uczestników są zwykli studenci, ale, czyli pasjonaci kolarstwa, ale także członkowie kadry narodowej. Będzie możliwość dla wszystkich zainteresowanych zmierzenia się z trasą mistrzostw. Już w niedzielę trzydziestego pierwszego marca o godzinie jedenastej wystartuje wyścig dodatkowy. Szczegóły znajdują się na stronie organizatora. Organizujemy w tym roku dodatkowe wydarzenie. Mam tu na myśli seminarium szkoleniowe. Będzie to będzie dotykało problematyki współczesnego treningu kolarskiego. Przeprowadzą to specjaliści z branży kolarskiej. Wydarzenie to odbędzie się w sobotę trzydziestego maja w hotelu Mercure. Start o godzinie siedemnastej. Zapisy również drogą mailową na stronie organizatorów.
Wszystkich miłośników ekstremalnej jazdy na dwóch kółkach serdecznie zapraszamy do parku przy Paulinum.